Hejka misiaki, tutaj Wika i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj ogarniamy prezent dla mojej przyjaciółki na jej osiemnaste urodziny. Zastanawiałam się, czy nagrywać Wam vloga, czy pokazywać Wam wszystko po kolei. I szczerze, zobaczymy, co ten odcinek przyniesie. Aktualnie jest godzina dziewiąta, jesteśmy już ogarnięte, w sensie ja się pomalowałam, ubrałam i dosłownie za godzinę jedziemy odebrać tort, jedziemy na salę, całą ją stroić. Yy, musimy poprzywieszać balony, musimy wszystko po prostu poogarniać, żeby tam było ładnie, wszystko zobaczyć, czy jest dopięte na ostatni guzik i potem jedziemy się ogarniać. Ale słuchajcie, słuchajcie, nie po to tu przyszłam. Pierwsza rzecz, którą chcę zrobić, to pokazać Wam cały prezent dla niej, bo to było mnóstwo, ale to mnóstwo godzin roboty i planowania. Także stwierdziłam, że pochwalę się Wam, co jej kupiłam. A potem pokażę Wam też outfit, pokażę Wam wszystko, co zakładam, co robię, paznokcie, fryzura, makijaż, włosy, wszystko, wszystko, wszystko. Także jeśli jesteście ciekawi i macie ochotę trochę takiej girls vibe, to zapraszam. Zaczynamy od najbardziej czasochłonnego prezentu, jaki zrobiłam. I szczerze, to chyba jest najlepszy prezent, jaki kiedykolwiek zrobiłam. Serio, tak bardzo mi się on podoba. I prezentuje się on tak. Tutaj mamy nasze zdjęcia, a tutaj mamy jedzenie. Ale kurde, jak ja mam wam to pokazać? To nie jest takie łatwe. Dobra, nie przemyślałam tego, okej? Tutaj mamy wszystkie ulubione słodycze, napoje, wszystko. I szczerze, też bardzo chciałam, żeby to było takie coś, że wiecie, nie tylko, że ona ma to mieć, bo to lubi, ale też o to, że ja jestem najlepszą przyjaciółką i ja oczywiście wiem, co ona lubi, dlatego też dałam tutaj te wszystkie rzeczy. I oprócz tego w tym kartonie mamy jedną taką dodatkową rzecz. I jest to taki słoiczek z karteczkami, z karteczkami za co ją kocham, z jakimiś naszymi wspomnieniami, z, z naszymi ikonik, jakimiś, wiecie, powiedzonkami, z piosenkami i co musimy zrobić. I po prostu może sobie codziennie albo kiedy będzie miała ochotę wyciągać karteczki, one są w różnych kolorach. Mnóstwo czasu mi to zajęło, ale jestem mega dumna, jak to wyszło. Dobra, wpakujemy i pokazuję Wam dalej. Druga rzecz, z której jestem mega, ale to mega dumna, to jest taka ramka. Jest to ramka z naszymi zdjęciami. Tak się cieszę, że to się udało zrobić, bo widziałam mnóstwo inspiracji na TikToku i mam takie, nie, jakby ja muszę, autentycznie muszę to zrobić. Zrobiłam. <laughs> Możecie ocenić, w ogóle możecie pisać w komentarzach, czy uważacie, że to jest mega spoko prezent na osiemnastkę, czy jednak za mało, za dużo, czy chcielibyście taki dostać, czy totalnie nie. Wszystkie opinie, piszcie wszystko. A oprócz tego, słuchajcie, bo to nie wszystko, żeby nie było. To nie jest tak, że ja wam mówię, że możecie oceniać, bo to jest koniec. Nie. Następna rzecz to są listy. Jest to osiemnaście stron listu.
I oprócz tego tutaj mamy naklejkę i to jest playlista z top dziesięć po prostu piosenkami, które mi się z nią kojarzą. Także mamy playlista, mamy listy, ale to nadal nie wszystko. Ostatnim prezentem to jest prezent, który robię na spółę jeszcze z jedną moją przyjaciółką i prezentuje się tak, żeby nie było, ja nic tutaj nie promuję osiemnaście plus i tak jest niezdrowe i tak jest niedobre, to jest dla ozdoby, ok? To jest dla po prostu takiej śmieszności tego filmu. To jest bardziej, żeby było zabawne. Także tak się prezentuje i tutaj mamy kucyki i tutaj mamy kucyki i My Little Pony to jest jej ulubiona bajka, także w ogóle, wiecie, idealnie, idealnie się po prostu z tym <laughs> strzeliłam, bo też właśnie szukałam inspiracji i mam takie, i widziałam to i mam takie, jakby wiecie, nie dość, że to jest zabawne i w ogóle i wydaje mi się, że ładnie wyszło, to oprócz tego jeszcze właśnie to, że My Little Pony było jedną z ulubionych bajek dzieciństwa, więc na osiemnastkę idealnie taka nostalgia dzieciństwa. Dobra, to teraz prezentów możecie dać znać, co uważacie, czy Wam się podobają, czy są ładne, czy chcielibyście takie coś dostać, czy za dużo, czy za mało, wszystko, wszystko, wszystko. A ja pokażę Wam jeszcze mój outfit, pokażę Wam właśnie, co zabieram, co pakuję. Z tymi prezentami ogólnie skończyła mi się pamięć i musiałam przestać nagrywać, ale wracam. Z tymi prezentami ogólnie w ogóle jest taka kwestia, że nie mam pojęcia, jak je zapakować, bo o ile ten duży karton, to wydaje mi się, że nie będzie większego problemu i po prostu to wszystko sobie włożymy do samochodu i tyle, bo no z racji tego, że ja się już rano z nią widzę, to rano po prostu wszystko to już włożę do jej samochodu, bo nie mam jak tego później przewieźć, ale z resztą nie chciałabym jej zaspoilerować, co tam jest, więc najlepiej spakowałabym to w jakiś papier czy coś takiego, tylko takich rzeczy nie mam. E, jedyny papier, jaki mam, to chyba papier świąteczny, także mm, zobaczymy. <laughs> Mam nadzieję, że to jakoś wyjdzie naprawdę, bo chcę, żeby było po prostu idealnie, bo ono naprawdę na to zasługuje i naprawdę chcę, żeby to był najładniejszy prezent, jaki jestem w stanie jej zrobić. Dobra, e, pokażę Wam jeszcze mój outfit, pokażę Wam sukienkę, jaką zakładam i wszystko Wam wytłumaczę w ogóle co, z czym i dlaczego. Sukienka prezentuje się tak. Jest to taka biała, zwiewna sukienka. Tutaj mamy czarną kokardę, ona teraz nam tak trochę opadła, ale mamy tutaj czarną kokardę i do tego postanowiłam zrobić sobie czarne paznokcie z białymi kokardami, także żeby wszystko po prostu do siebie pasowało. A moja przyjaciółka zakłada czarną sukienkę i czarną kokardę i tort również będzie z czarnymi kokardami, także wydaje mi się, że pasuje, bardzo chcę do niej pasować, bardzo chcę pasować do wszystkiego, też żebyśmy miały ładne zdjęcia, wiecie, musi być wszystko idealnie, także taki jest na to plan. Jeśli chodzi o biżuterię, to mam na razie złote koła i mam tutaj gwiazdki. Zastanawiam się, bo mam taki jeden naszyjnik z kokardką i zastanawiam się, czego nie założyć i wiem, że mam też kolczyki z kokardkami, więc y, tutaj się zastanawiam, czy jednak nie pójść w to bardziej. Jeśli chodzi o włosy, to wydaje mi się, że zostawię rozpuszczone. Mam czarną kokardę i zastanawiam się, czy jej nie założyć na włosy, ale wydaje mi się, że o wiele ładniej będzie w rozpuszczonych i że zostawię po prostu, wiecie, zrobię tak y, totalnie, totalnie płasko rozpuszczone. Czekajcie, pokażę Wam, żebyście sobie wyobrazili, bo ja na filmikach tak zazwyczaj nie jestem, ale wydaje mi się, że zrobimy coś takiego i będą totalnie, totalnie proste. Dalej, jeśli chodzi o makijaż, to też się totalnie zastanawiam. Wydaje mi się, że zrobimy sobie na pewno czarną linię wodną, zrobimy sobie czarne kreski i zrobimy sobie brokat na powiekach. Taki jest plan, tak, tak wydaje mi się, że w to pójdziemy, także to Wam na pewno pokażę. Chcę Wam pokazać efekt końcowy, albo prawdopodobnie już go widzicie na ekranie. Dobra, nieważne, nie przemyślałam tego. A jeśli jeszcze wracając do outfitu, bo ja Wam nie powiedziałam do końca outfitu. Mamy tą sukienkę, dzisiaj ma być dwadzieścia sześć stopni, więc wydaje mi się, że totalnie idealnie na sukienkę, ale wiecie, wieczorem będzie zimno, także postanowiłam, że do tego sobie weźmiemy taką skórzaną, y, brązową kurtkę. Ona jest dosyć oversize'owa na mnie, bo jest to w ogóle y, czterdzieści cztery rozmiar, więc ona jest serio duża, ale bardzo mi się podoba, jak na mnie wygląda. Nie jest czarna, jest brązowa, ale myślę, że będzie totalnie pasowała do tej sukienki. I do tego jeszcze oczywiście zakładamy czarne szpilki. Nie ma chyba nic tutaj bardziej klasycznego, one idealnie wydaje mi się, że będą pasować, także bierzemy sobie czarne szpilki, ale na przebranie biorę sobie brązowe kampusy. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam na filmik, gdzie ja przerabiam, bo no niestety w szpilkach nie wytrzymam długo i jestem tego pewna. A to i tak były dosłownie najwygodniejsze szpilki, jakie mogłam wybrać w porównaniu do tych, co kupowałam, więc no nie wiem, co poszło nie tak. Dobra, misiaki, ja się pakuję i się zbieram, bo czas już się rzeczywiście tam ogarniać. I tak mam, aż Wam powiem, ile mam czasu. Mam pół godziny dosłownie przed wyjazdem, także muszę zjeść śniadanie, muszę się spakować i się zbieram. Prawdopodobnie już po prostu u niej zostanę, żeby ogarnąć ten tort, ogarnąć po prostu balony, salę, bla, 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 a potem jedziemy do niej na before po prostu z dziewczynami, wiecie, malowanie, makijaż, włosy, wszystko, wszystko, wszystko zrobimy sobie razem i jedziemy już na imprezę. Także mm, wy pewnie już widzieliście przebitki. Ja nie przemyślałam, jak ja mogę nagrać ten filmik i że przecież wy zobaczycie przebitki. Dobra, więc to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku już, już Wam mówię kiedy. Środa siedemnasta i sobota jedenasta. Także będę mega, mega wdzięczna za każde wsparcie, za zostawienie subskrypcji, z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco i pamiętać o tych godzinach filmów. Pamiętajcie, że wstawiam TikToki, pamiętajcie, że wstawiam shorts, a my widzimy się w kolejnym odcinku w środę albo w sobotę. Nie wiem, kiedy to wlatuje. Dobra, dziękuję Wam bardzo za oglądanie, zostawcie polubienie, zostawcie komentarz. Będę mega wdzięczna za wszystko. Jesteście super i do zobaczenia. Pa!